Witam wszystkich drogocenni. Kontynuuję rozmowę o czwartym wymiarze. Tajemnicę czwartego wymiaru.
Вы знаете,
Wiecie, ciągle myślę o tym, jak Bóg
Бог изменил
zmienił całe moje życie poprzez objawienie czwartego wymiaru.
Четвертое
Czwarty wymiar to język Ducha Świętego. Co to jest? Zastanawiasz się, a ja cię do tego prowadzę. Język Ducha Świętego to język obrazów.
Образов. Это как язык наглядных представлений того,
Obrazy są jak język wizualnych reprezentacji tego, czego chcesz. Bardzo często strach napływa do naszej głowy. Wiesz, po prostu automatycznie, jakby arbitralnie do naszej głowy. Obrazy jakiejś porażki, obrazy jakiejś biedy, jakichś wypadków. Strach przed chorobą. Strach przed tym, że coś stanie się dzieciom. Strach, że coś się stanie. Ludzie żyją w ten sposób, nie zdając sobie sprawy z tego, że dobre rzeczy nie przychodzą automatycznie, ale tylko dzięki zdecydowanej decyzji. Zdecydowanej decyzji, by myśleć pozytywnie.
Правило номер один.
Tak więc najważniejsza rzecz, zasada numer 1. Odejdź od negatywnego myślenia i zacznij myśleć pozytywnie. Pozbądź się negatywnego myślenia i zacznij myśleć pozytywnie. Powiesz, jak to możliwe? Niemożliwe jest po prostu nie myśleć. Dlatego w tym konkretnym programie zdradzę ci pewien sekret. Zawsze trzeba znać sekret. Musisz po prostu zastąpić zło dobrem. I wiesz, pytanie brzmi, musisz uwierzyć. Kiedy po raz pierwszy zacząłem wyobrażać sobie obraz, o którym marzyłem, to było szalone, to było niemożliwe. Nawet trudno było komukolwiek o tym powiedzieć, nikt by cię nie zrozumiał. Ale dostałem to od Boga. Doświadczyłem tego, czytając książkę dr Yonggi Cho, Czwarty Wymiar. I nagle zostało mi to objawione. Nie miałem żadnych szans. Był kryzys, ślepy zaułek. Powiedziałem, idę, dopóki Bóg nie przyjdzie, będę się modlił. Ale modlitwa nie była taka sama jak zawsze.
Молитва была именно в образе.
Modlitwa była dokładnie w obrazie. Widziałem obraz i trzymałem ten obraz poza moim umysłem. Modliłem się językami i widziałem ten obraz. Musisz wiedzieć, że językiem Ducha Świętego są obrazy. Módl się językami i zobacz, zacznij od małego. Budząc się rano, pierwszą rzeczą po prostu powiedz Duchu Święty, witam Cię. Duchu Święty, dziękuję Ci. Duchu Święty, zapraszam Cię. Bądź naturalny, jeśli nie masz wiary, że On jest blisko, poproś Go, a On przyjdzie.
Najważniejsza zasada, musisz wiedzieć, że Duch Święty nigdy nie przyjdzie, jeśli Go nie poprosisz.
Самое главное правило, вы должны знать, что Дух Святой никогда не придет, если не попросите его. Он приходит к нам, и Он уже с нами, когда мы с Ним имеем уже дружбу, отношения.
On przychodzi do nas i już jest z nami, kiedy już mamy z Nim przyjaźń, relację, ale wszystko zaczyna się od poproszenia Go, aby do nas przyszedł.
Но все начинается с того, что нужно попросить его прийти. А потом начните размышлять над словами «Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы».
A potem zacznij medytować nad słowami Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności.
То есть нет никакой причины Богу сказать нет никакой причины Богу, чтобы не совершить великое чудо.
Oznacza to, że nie ma powodu, dla którego Bóg miałby ci odmówić. Nie ma powodu, by Bóg nie dokonał wielkiego cudu.
Нет, вы выбираете чудо совсем великое, чтобы оно не было слишком трудным.
Nie, cóż, wybierasz cud, który nie jest naprawdę wielki, aby nie był zbyt trudny.
Но если что трудно для Бога, вот именно этот момент, это и есть, когда мы входим в четвертое измерение, когда мы начинаем думать о том, что 100% невозможно, что 100% никак не может произойти.
Ale co jest trudne dla Boga? To jest ten moment, kiedy wchodzimy w czwarty wymiar, kiedy zaczynamy myśleć, że 100% jest niemożliwe, że 100% nie może się wydarzyć w żaden sposób.
У нас нет никаких способностей, нет ничего, никаких шансов, и мы просто понимаем.
Nie mamy zdolności, nie mamy nic, nie mamy szansy. I po prostu zdajemy sobie sprawę, że albo czwarty wymiar rzeczywiście działa, albo oto jest Bóg, Duch Święty.
Или четвертое измерение на самом деле работает, или Бог есть Дух Святой, Бог, и Он на земле, и Его язык — это образ.
Bóg, który jest na ziemi, a jego językiem są obrazy, albo nastąpi całkowita porażka.
Или будет полный провал.
Zobaczysz, że to, co mówię, jest prawdą.
И вы увидите, что то, что я говорю, это правда.
Cały czas dziękuję Bogu za to objawienie, ponieważ to dzięki Niemu wszystko, o czym marzę, zawsze przychodziło i przychodzi do mojego życia.
Я все время благодарю Бога за откровение, потому что именно через Него моя жизнь всегда приходила и приходит все, о чем я мечтаю.
Ponieważ, wiesz, Bóg spotyka cię na terytorium snów.
Потому что, знаете, Бог встречается с тобой на территории мечты.
I w tym przekazie jest następny sekret czwartego wymiaru.
И в этой передаче следующий секрет четвертого измерения. Зная, чего вы хотите. Видеть конкретную, яркую, неразмытую картину, образ, ярко очерченный, понятный.
Wiedzieć, czego się chce. Widzenie konkretnego, żywego, nierozmazanego obrazu żywo zarysowanego, wyraźnego.
Знаете, что нужно? Нужно ни в коем случае не дать этой страсти, этому желанию, этому, можно сказать, этому моменту, когда вы горите, вы должны дойти в своем желании до точки кипения.
Wiesz, czego potrzebujesz? Nie możesz pozwolić, aby ta pasja, to pragnienie, ten moment, w którym płoniesz. Musisz dojść do punktu wrzenia w swoim pragnieniu.
Вы не должны позволить дьяволу потушить вас, отвлечь вас, придушить.
Nie możesz pozwolić, by diabeł cię zgasił, rozproszył, udusił.
И знаете, написано: не угашайте духа.
Wiesz, jest napisane: nie gaś ducha, a ludzie nie wiedzą, o czym to mówi.
И люди не понимают, о чем речь. Вот, знаете, именно в этом и суть, что вы начинаете, но бросаете, не доводите до конца.
Wiesz, o to właśnie chodzi. Zaczynasz, ale rezygnujesz, nie kontynuujesz.
Вы были человеком, который начинал, но не доводил до конца.
Byłeś osobą, która zaczęła, ale nie kontynuowała.
И, знаешь, это проблема большинства людей.
I wiesz, to jest problem większości ludzi.
Но сегодня, когда вы знаете такой секрет, который приводит в действие сверхъестественные силы, которые не ограничены ни в чем, ни в чем, то вы должны знать, то, что вы начинаете, это билет в один конец.
Dzisiaj, kiedy znasz taki sekret, który wyzwala nadprzyrodzone moce, których nic nie ogranicza, niczym. Wtedy musisz wiedzieć, że to, co zaczynasz, to bilet w jedną stronę.
Бросить нельзя.
Nie możesz zrezygnować.
Пусть желание будет сильнее и сильнее.
Niech pragnienie będzie coraz silniejsze.
И секрет заключается в том, вы доводите свое желание до точки кипения и ждете.
Sekret polega na tym, że doprowadzasz swoje pragnienie do punktu wrzenia i czekasz.
Продолжаете инкубационный период.
Kontynuujesz okres inkubacji. To jest ten czas, inkubacja.
Это то время.
Na tym polega sekret.
Инкубация. Это секрет.
Jest to czas, w którym wszystko formuje się w niewidzialnym świecie, ponieważ z niewidzialnego zostało stworzone wszystko, co widzialne.
Это время, когда все формируется в невидимом мире. Потому что из невидимого было сотворено видимое. Да благословит вас Бог.
Niech Bóg cię błogosławi.
Послушайте это еще несколько раз и практикуйте.
Posłuchaj tego jeszcze kilka razy i praktykuj to.
А я благословляю ваш день, благословляю ваши отношения с Богом, благословляю ваши отношения в семье, ваше здоровье, ваши финансы.
Błogosławię Twój dzień. Błogosławię Twoją relację z Bogiem. Błogosławię Twoje relacje w Twojej rodzinie, Twoje zdrowie, Twoje finanse.
Пусть множатся. Пусть сегодня вот каждый человек, он будет обязательно партнером, потому что партнерство – это ключ от закрытых дверей.
Niech wzrastają. Niech wzrastają dzisiaj. Oto każdy mężczyzna na pewno będzie partnerem, ponieważ partnerstwo jest kluczem do zamkniętych drzwi.
Да благословит вас Бог. Любовь Божья да наполнит вас.
Niech Bóg Cię błogosławi. Boża miłość Cię wypełni.
Благословляю вас.
Niech Cię błogosławi.
Амен, амен, амен.
Amen.